Siema, tym razem zrobiłem e, triple clutcha. E, dla mnie to było ładny clutch, ponieważ tutaj tak leciałem, patrzyłem się na niego i tutaj takie sklaczowałem, patrzę się na niego i tutaj takie hop, takie musiałem do siebie dociągnąć, a to nie jest łatwe. Także nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, jak ja to, jak to ładnie wygląda. To jestem ja. Aj, nie widać tego, żeby to było takie ładne. Ale czekajcie, powtórzmy. No, tutaj dociągnąłem pod koniec. Tutaj zaraz przylecę, a tam jestem. Tutaj jakiś god bridge mi się udał nawet. Proszę mnie nie oskarżyć Maxa, bo to nie jest naprawdę. Takie komentarze są bezsensowne. No, myślę, że to widać, jak ja to dociągnąłem i to nie jest łatwe, ale no i co? Zostawcie suba, nara.